Jennefer jest w Wizimie. Mam tam paru znajomych, więc. Coś nie tak? Rozejrzyj się. Będzie awantura. To pora się zbierać. Aha. Kupię prowiant na drogę i jedziemy. Geralt, nie mieszajmy się. Ten jeden raz. Co się stało, starczą? Zdjęłam. Zdjęłaś? Może złote słońce zawiesisz? Nie mogę tu mieć temerskich barw. Jeszcze przyjdą i karczymy spalą. Może to prawda, co gadają, że cesarscy ci mili. że ślw kurwa. Puszczę to w nie pamięć, Litka, bowiem, że ci żal serce toczy. Równo wiesz. Powiesili mi siostrę. Wywlekli ją przed klasztorek psa. Powiedzieli, że w Nilwgardzie nie ma miejsca na zabobony. Że gniewu boskiego się nie boją. A ty? Nie boisz się? Gdyby nie Anulka, dzieciak by ci się pępowiną zatusił. Masz syna, bo cię siostra w połogu pilnowała. Nie boisz się gniewu boskiego? Nie boisz się, ty suko? Znajdzie ten medalion, ludzie. Wiecie, co oznacza. Odstąpcie. Cała jesteś? Ludzie. Mówią, że wiedźminy dzieci Prawda porywają. Co wam cesarz obiecał od Co? Może państwo własne? Jak przewiej elfom? Precz stąd wszyscy! My nigdzie nie idziemy. Wy też zostajecie. Oni już się nie cofną. Видя,